Wszystkich, to jest kanał Inwestowanie Indywidualne. Dzisiaj kolejny odcinek z serii krótkich analiz sytuacji na wykresie, a spółka, na którą spojrzymy, to jak już pewnie wszyscy widzą, widzą Jastrzębska Spółka Węglowa, czyli oczywiście J S W. J S W, można powiedzieć, że na spółce wiele się działo w ostatnim czasie. Najpierw gdzieś tam biła rekordy, jeżeli chodzi o popularność, na to wszystko za sprawą tych potężnych wybić tutaj z przełomu lutego oraz marca. No, kolejne sesje przyniosły jednak oddawanie tych wzrostów, tak aby mniej więcej gdzieś tutaj na początku sierpnia te wzrosty zostały oddane praktycznie całkowicie. Mieliśmy sesję dobrą osiemnastego sierpnia, ona jak najbardziej zasługuje na pochwałę i na zauważenie. Wtedy ponad dwunastoprocentowy wzrost, taka jakby próba wyjścia na wyższe rejony po takim ruchu, który można, myślę, nazwać pewnym ruchem konsolidacyjnym, po tych spadkach, które dosłownie w kilka sesji sprowadziły kurs z poziomów powyżej sześćdziesięciu złotych na poziomy w okolicach nawet poniżej złotych pięćdziesięciu. Spadek szybki, spadek zauważalny. No a teraz proszę spojrzeć, trwa obrona tych rejonów w okolicach pięćdziesięciu trzech złotych. To widać, może nawet jak sobie weźmiemy na wykres godzinowy, będzie to widoczne jeszcze lepiej. Zaraz zobaczymy, co nam się tutaj pokaże. No tak, to jest widoczne, myślę, dobrze. Te rejony pięćdziesięciu dwóch, pięćdziesięciu trzech złotych, one się bronią. Czy się obronią skutecznie? No na razie wydaje się, że chęć pozostania na tych poziomach jest, ale jednak wróćmy na wykres dzienny. Ja myślę, że tak jakby tendencja jednak bardziej negatywna z tych kilku świec, które tutaj są widoczne, wynika. Sesja wczorajsza, zamknięcie na sesyjnym minimum. Dzisiaj proszę spojrzeć, górny cień jest, nie jest on wcale jakiś nawet bardzo mały, a zamknięcie też w okolicach sesyjnego minimum. Minimum mieliśmy pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt dwa, zamknięcie pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt sześć, więc różnica naprawdę niewielka. Ja myślę, że jednak jakiś ruch w stronę w stronę południową, ruch spadkowy na ten moment jest bardziej prawdopodobny na walorach J S W niż wzrosty. Nie wykluczam również, że takie wzrosty nawet mocne nie nastąpią, ale jednak myślę, że jest to taki walor, który potrzebuje tego spadku, potrzebuje tej korekty, może tak, a na przykład takim poziomem, do którego walory mogłyby w takiej korekcie zmierzać, byłyby okolice czterdziestu pięciu złotych. Poziom, który zresztą piątego sierpnia był testowany i właśnie wtedy na przykład można uznać, myślę, ten poziom, tą sesję jako taką sesję chwilowego odwrotu i gdzieś właśnie mniej więcej od piątego sierpnia kurs przestał powoli opadać, a wzniósł się na wyższe poziomy. Myślę więc, że ponowny, ponowne dojście w okolice czterdziestu pięciu złotych na początek może z jakimś zahaczeniem, spowolnieniem tych spadków w okolicach czterdziestu ośmiu do czterdziestu dziewięciu złotych, to jest, myślę, prawdopodobne i jak najbardziej możliwe, w związku z czym na J S W dla mnie osobiście scenariusz najbardziej prawdopodobny to w najbliższym czasie zejście w okolice czterdziestu ośmiu do czterdziestu dziewięciu złotych, a następnie nawet spadek w okolice czterdziestu pięciu złotych. Oczywiście, jeżeli nic jakiegoś nadzwyczajnego się nie wydarzy, myślę, że ten trend spadkowy jednak na walorach cały czas trwa, pomimo tej jednej sesji, która tutaj zbudowała jakby taką podstawę pod jakieś wybicia, to jednak myślę, że jest to tylko chwilowe zaburzenie i ten trend jeszcze chwilkę będzie kontynuowany. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat J S W, bo w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Zachęcam oczywiście do oglądania innych materiałów, komentowania, pisania w komentarzach swoich spółek do analizy i oczywiście zachęcam do udostępniania tego materiału i do subskrybowania kanału. Do usłyszenia. Cześć!